Kolejny odcinek pytań i odpowiedzi. Nie przedłużajmy i zaczynajmy kolejne z nich.
Czy korzystacie z pomocy prawników czy finansistów? No to tak.
Tak, korzystamy, mamy tutaj w naszym też pakiecie, współpracujemy ściśle i z prawnikami w zakresie no, tych wątpliwych rzeczy. W przypadku obrotu czasem takie się zdarzają, bo tak jak wielokrotnie wspominamy, każda sprzedaż jest trochę inna, są różne problemy wynikające w trakcie sprzedaży, a co do finansistów, tak, oczywiście też koordynujemy kwestie związane z kredytami, e, na przykład na zakup nieruchomości, też innymi e, finansowymi pożyczkami, czy innymi tego typu historiami. Jeżeli jesteście zainteresowani, śmiało możecie podpytać o to naszych pośredników. Czas na kolejne pytanie.
Jeśli inny właściciel widnieje w ewidencji gruntów niż w księdze wieczystej, to który jest faktycznym właścicielem?
Przede wszystkim dokumentem, który określa dane podmiotowe dotyczące danej nieruchomości, jest księga wieczysta. I tutaj jakby patrząc na przykład na artykuł dotyczący rękojmi księgi wieczystej, należałoby pier-, taką, taką palmę pierwszeństwa przydzielić księdze wieczystej. Natomiast jeżeli te dane się różnią, to oznacza, że coś jest nie tak, coś jest pewnie niewprowadzone, albo jest jakaś nieścisłość. Rzeczywiście ją trzeba wyprostować. E, oczywiście przy zmianie zapisu w księdze wieczystej automatycznie też ta wzmianka wędruje do ewidencji. Więc dzisiaj w przypadku na przykład sprzedaży już mało prawdopodobne jest to, że w księdze będzie tak, a w księdze będzie inaczej. E, jeżeli ta zmiana była niedawno, bo dzisiaj to się odbywa jakby synchronicznie. E, natomiast no, pier-, pierwszeństwem ma, jest księga wieczysta, natomiast nie jest powiedziane, że w księdze też jest zawsze wszystko prawidłowe. Jeżeli będziemy mieli inne dokumenty, które świadczą o tym, że to, co w księdze wieczystej nie jest prawdą, no to wtedy to wszystko trzeba prostować i też prostować zapisy w księdze wieczystej. Natomiast z tych dwóch, jakbyśmy wybierali taką palmę pierwszeństwa, no to księga wieczysta jest zdecydowanie ważniejszym podmiotem w zakresie właśnie tych danych. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia za tydzień, cześć!